Droga w Prądach zostanie poszerzona i przebudowana. Będzie nowocześnie, a zarazem bezpiecznie. Przy drodze powstanie także ścieżka pieszo-rowerowa,
która pozwoli mieszkańcom Prądów oraz Siedlisk dostać się do sąsiedniej miejscowości, skąd też już odjeżdża autobus miejski do Opola, czy jest sklep. Także jak najbardziej to rozwiązanie, które tutaj jest już zaplanowane i mam nadzieję dojdzie za chwilę do skutku, no to jak najbardziej ucieszy wszystkich mieszkańców i nie możemy się temu doczekać.
Droga pozostawia wiele do życzenia. Szerokość jest niewystarczająca do bezpiecznego wymijania pojazdów, co jest potrzebne szczególnie wtedy, gdy trasa ta staje się alternatywą dla autostrady podczas wypadku.
Droga 435 i droga 429, bo to te dwie drogi wojewódzkie będziemy remontować, długo czekała na swoją kolej, ale wiedzieliśmy o tym, że powstanie właśnie, że złożyliśmy ten projekt i że prawdopodobnie otrzymamy na to dofinansowanie. Powiem tylko tak, 7-metrowa droga, 115 kN na nacisku na oś, chodniki, ścieżki pieszo-rowerowe, zatoki, przejścia dla pieszych, wszystko to będzie, więc naprawdę nieczęsto robimy aż takie długie odcinki, zwłaszcza w terenie zabudowanym, bo częściowo we wszystkich trzech miejscowościach przecież będziemy przebudowywać, więc myślę, że to będzie jakość, która pojawi się i w Komprachcicach, i w Dąbrowie, w dwóch gminach, a konkretnie w Wawelnie, Polskiej Nowej Wsi i Prądach i przez długie, długie lata będzie służyła wszystkim korzystającym.
Samorząd oraz mieszkańcy od lat starali się o przebudowę tej drogi. W najbliższych latach zadanie zostanie zrealizowane.
Powstają bardzo duże dziury i są wstrząsy niesamowite w naszej miejscowości. To bardzo, bardzo, bardzo nam przeszkadza. Poza tym ta droga jest bardzo, bardzo wąska. Na przykład znaczy jest taki odcinek między Prądami a Wawelnem, gdzie bardzo trudno się wyminąć z tirem. To jest droga około 5-metrowa tylko, może tak. Także no jest niebezpiecznie.
Jestem bardzo wdzięczna, że Zarząd Województwa Opolskiego jednak dopiął swego i dla gminy wiejskiej też znalazły się pieniądze i właśnie taka droga o dużej nośności, o dużej szerokości, a przede wszystkim ze ścieżką rowerową będzie już dzisiaj cieszyć mieszkańców i nie tylko będzie bezpiecznie, nie tylko będzie estetycznie, nie tylko podniesie się jakość życia tych wszystkich mieszkańców, ale również skomunikujemy i usprawnimy tym mieszkańcom dojazd do przystanków autobusowych, do ośrodków użyteczności publicznej i do przede wszystkim Dąbrowy, do urzędu czy do kolei państwowych.
Droga zostanie przebudowana na odcinku ponad 8 km. Szerokość asfaltu będzie wynosiła 7 metrów. Chodniki i ścieżka pieszo-rowerowa powstanie w Polskiej Nowej Wsi, Wawelnie i Prądach.